Dzisiaj będzie o opowieści zupełnie niepozornej, niewielkiej nawet objętościowo, ale takiej, która mówi wszystko to, co powinna powiedzieć. A jest tym bardziej poruszająca, że opiera się na prawdziwej historii. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny styczniowy, zimowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Są takie opowieści, które mogłyby mieć stron tysiąc, tysiąc pięćset, tomów pięć czy tomów dziesięć, a nigdy nie powiedziałyby do końca wszystkiego, nigdy nie mogłyby się wygadać. A są takie opowieści, które są w stanie powiedzieć wszystko, a nawet więcej, w kilka rozdziałów, w kilkadziesiąt stron. I dzisiaj będzie właśnie o takiej opowieści. Niepozornej, delikatnej, zimowej, z motywem świątecznym nawet. Opowieści, która porusza temat bardzo bolesny i kontrowersyjny, który swego czasu wstrząsnął opinią publiczną zarówno w Irlandii, jak i na całym świecie. Drobiazgi takie jak te, Claire Keegan. Jest to finalistka Nagrody Bookera dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w przekładzie Krzysztofa Cieślika. Powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czarne. To niby taka prosta, a wcale niełatwa historia o odwracaniu wzroku, o przymykaniu oczu na zło. Po chwili wziął się w garść i stwierdził, że nic dwa razy się nie zdarza. Każdemu dano dni i szanse, które nie powrócą. I czyż nie było przyjemnie znajdować się w tym właśnie miejscu i pozwolić, by choć raz, mimo przygnębienia, przypomniało mu to o przeszłości, zamiast jak zawsze przyglądać się uciekającym dniom i wypatrywać przyszłych kłopotów, które mogą nigdy nie nadejść. Lata osiemdziesiąte, Irlandia, niewielkie miasteczko robotnicze. Czasy są ciężkie i niepewne. Wie o tym Bill Furlong, ojciec pięciu córek, szczęśliwy mąż, właściciel miejscowego skupu węgla. Billowi i jego rodzinie dobrze się wiedzie mimo wszystko. Jest wdzięczny za życie, jakie przyszło mu wieść. Kiedy zbliża się Boże Narodzenie, w Wigilię już tradycyjnie, Bill zawozi węgiel do miejscowego zakonu sióstr Magdalenek. To szanowana placówka, jedna z wielu, jedna z dziesiątek setek w całym kraju. Miejsce, gdzie azyl odnalazły zagubione dziewczęta. Bill jednak dostrzeże tam coś, co wkrótce wstrząśnie jego światem. Był początek lat dziewięćdziesiątych, a dokładnie chyba rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, jeśli dobrze pamiętam. To właśnie wtedy opinią społeczną w Irlandii, wkrótce na całym świecie, wstrząsnęła przerażająca prawda. Szanowane do tej pory azyle dla zagubionych dziewcząt i towarzyszące im pralnie przy zakonach sióstr Magdalenek w Irlandii okazały się być więzieniem, ciężkim obozem pracy, Pełnym przemocy i okrucieństwa zarówno względem dziewcząt, jak i ich narodzonych, również dzieci. Proceder wyszedł na jaw po dziesiątkach lat zupełnie przypadkiem. Sprzedana deweloperowi ziemia okazała się być również anonimowym cmentarzem. Jak się okazało, jednym z wielu takich cmentarzy na terenie całego kraju. Dziewczęta, które trafiały w mury Magdalenek, były uznawane przez społeczeństwo za tak zwane dziewczęta upadłe, na wzór ich patronki, czyli Marii Magdaleny. Były to zazwyczaj dziewczęta trudne, takie, które na przykład sprawiały jakieś problemy wychowawcze, ale również dziewczęta z biedniejszych rodzin, dziewczęta, które były ofiarami gwałtów, a także no, dziewczęta, które zachodziły w niechcianą ciążę. To wszystkie te nastolatki, które były w tamtych czasach bardzo niewygodne dla rodziny. Natomiast za murami klasztorów, za murami zakonów właśnie w tych azylach miały z powrotem wejść na tę dobrą drogę. Jak się okazało jednak, wiele z nich w ogóle nigdy stamtąd nie powróciło. Wysokie mury zakonu ukrywały prawdę przed oczami wścibskich, przed oczami ciekawskich. Nikt nie pytał, nikt nie doszukiwał się prawdy, pralnie działały bez żadnych problemów. Nikt nie chciał naruszać delikatnej równowagi, jaką tworzono właśnie w społeczności. O tym właśnie milczeniu, o odwracaniu wzroku, o cichym przyzwoleniu na okrucieństwo są drobiazgi takie jak te Claire Keegan. Nie, nie trafiamy tutaj za mury zakonu. Zresztą ten przerażający obraz mogliśmy już obejrzeć w dwa tysiące drugim roku w dramacie irlandzkim w reżyserii Petera Mullana. Polski tytuł filmu to Siostry Magdalenki. Bohaterem powieści Keegan jest jeden z mieszkańców, zwykłych mieszkańców równie zwykłego, małego miasteczka w Irlandii. To jest przypadek, zupełny przypadek, że on zobaczy coś, czego zobaczyć nie powinien. Okaże się jednak, że to, co tak nim wstrząsnęło, wcale nie przeraża ludzi wokół. Autorka udowadnia tutaj, w kilku słowach zaledwie, że do zła po prostu, słuchajcie, można się przyzwyczaić. Tym bardziej, gdy to zło wcale nie rzuca się w oczy. Wystarczy, że jest ciche, że jest łaskawe i jest hojne, a to w trudnych czasach, jakim były szczególnie lata osiemdziesiąte przedstawione tu w tej powieści, to jest prawdziwy dar. Claire Keegan oszczędza nam tutaj szczegółów. Tworzy jedynie zarys, taki szkic. Przedstawia nam domysły tego, co może kryć się za murami. Jej opowieść jest zupełnie minimalistyczna. Czytelnik może być świadomy tej prawdy, ale wcale świadomy być nie musi. Może być zupełnie niewinny, tak jak początkowo nasz bohater, zupełnie nieprzygotowany na prawdę. W ogóle w drobiazgach takich jak te wszystko jest, słuchajcie, tutaj pozorne, tak jakby.
To znaczy mamy chociażby krajobrazy przedstawiane niczym malownicze pocztówki sprzed lat. Mamy tu świąteczną atmosferę takiej wzajemnej ufności. Mamy rodzinne, słuchajcie, bożonarodzeniowe takie scenki rodzajowe. Obserwujemy tutaj z bliska społeczność, która nie widzi, dlatego że widzieć nie chce. Są zamknięci zarówno na obcych, jak i na krzywdę innych. Co z oczu, to i oczywiście z serca i tylko Furlong, nasz główny bohater, człowiek trochę z zewnątrz, o czym się przekonacie, jeżeli sięgniecie po tę powieść, może zobaczyć właśnie te rysy i te pęknięcia na tym pozornie pięknym obrazku. Powiem Wam, że dziwne jest też to, jak w tej niepozornej opowieści można przepaść bez reszty. Zanurzyć się zarówno w tej prostocie, jak i w pięknie prozy irlandzkiej pisarki. Drobiazgi takie jak te są opowieścią o drobiazgach właśnie. O małych gestach, które jednak mogą mieć olbrzymie konsekwencje. O gestach, które mogą nawet odmienić czyjeś życie. Oczywiście, jeśli tylko utrzymamy wzrok i spojrzymy w ciemność. Doskonały, choć niewielki kawał wspaniałej prozy. Drobiazgi takie jak te Claire Keegan możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Czarne. Pytanie konkursowe natomiast jest absolutnie proste. Z kim, z czym kojarzy Wam się Irlandia? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem, tradycyjnie. Odpowiadajcie na pytania również pod postem na blogu, jeżeli wolicie. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod tym filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Byłam, słuchajcie, nastolatką, kiedy po raz pierwszy obejrzałam film Siostry Magdalenki Petera Mullana, który wspomniałam wcześniej. I ten film absolutnie mną wstrząsnął. W filmie obserwujemy wydarzenia z perspektywy dziewcząt właśnie, które trafiały do takiego azylu. Dziewcząt zagubionych, dziewcząt skrzywdzonych, dziewcząt niechcianych, dziewcząt, które, które spotkała niewyobrażalna krzywda, dziewcząt, które cierpiały po prostu i musiały znieść jeszcze o wiele, wiele więcej pomimo swoich krzywd. Ten film jest poruszający, jest przerażający, pokazuje właśnie rzeczywistość, jaka spotykała ta dziewczęta. Ja, słuchajcie, nie będę Wam przytaczać statystyk, nie będę tego opisywać szczegółowo, o tym możecie poczytać oczywiście w internecie, o tym powstało mnóstwo artykułów, tak jak powiedziałam, to był temat, który wstrząsnął opinią publiczną po prostu. Peter Mullan pozwala nam spojrzeć właśnie na te wydarzenia z perspektywy ofiar. Tutaj obserwujemy osobę z zewnątrz. Co ciekawe, w filmie Molana jest również postać podobna do Billa Furlonga, właśnie dostawca również, ktoś, kto systematycznie podjeżdżał pod mury klasztoru i nie był świadomy tego, co tam się dzieje. Tutaj Furlong dostaje szansę, by zobaczyć. I sami zobaczycie, jak to na niego zadziała, co się z nim stanie i jak ta historia no, się potoczy po prostu. Jest na pewno poruszająca, dlatego że to jest właśnie taka, tu ładnie Ryszard Koziołek nazywa ją nową opowieścią wigilijną. I coś w tym jest. Drobiazgi takie jak te opowieści Claire Keegan możecie poczytać również na blogu Wielkiego Buka. Znajdziecie również z tego, co widziałam, tę powieść na Legimi, jeżeli chcielibyście poczytać. Jak widzicie, to jest książka niewielka objętościowo, ale tak jak powiedziałam, mieści wszystko, co powinna zmieścić. Kochani, czytajcie, jestem ciekawa bardzo Waszej opinii, poruszająca literatura piękna, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!